Kto to mówi? Ja? Czy on? Po pierwsze, czujesz i to mocno, że coś się święci, coś będzie pichcone. Słowo Boga ma swój ciężar. Wiesz, że tego sam nie uniesiesz. Wiesz, że to nie ty będziesz masterchefem na tej imprezie. Słowo Boga uporczywie do ciebie wraca. Puka do twoich drzwi, a przy okazji kruszy zatwardziałość twojego serca. Po czwarte, rozpala cię od środka i poddaje cię termicznej obróbce. Po piąte, cały ten kuchenny jazz musi być zgodny z oryginalnym przepisem. Warto sięgać do źródła. Po szóste, głos ten jest zawsze pełen dostojeństwa. Bez uprzedzeń, bez szydery, bez oskarżeń. W końcu rozmawiasz z prawdziwą, szczerą, żywą miłością. Po siódme w końcu, słowo to jest nieomylne i zawsze przynosi pożądany efekt. Dobry owoc, który karmi zarówno ciebie, jak i wszystkich dookoła. Krótko mówiąc, słowo Boga przeprowadza cię przez pewien proces, wypala cię, przyprawia, zmienia. Lecz w efekcie na końcu wydajesz ten dobry owoc. I tym łatwiej usłyszeć Boga następnym razem, ponieważ już wiesz, gdzie zawieszać swoją uwagę, aby głos ten był bardziej słyszalny i już go rozpoznajesz bez większych problemów.